Witajcie widzowie, zapraszam Was na nasze cośrodowe międzyrajdowe spotkanie i tym razem zaczynamy od newsa mojego lokalnego. Mamy datę tegorocznego rajdu memoriału Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza, który od już wielu, wielu lat odbywa się w mojej rodzinnej Wieliczce i w tym roku będzie to wyjątkowo późno, bo będzie to dopiero dwunastego do czternastego kwiecień. Dopiero w połowie kwietnia Wieliczka na ten jeden weekend stanie się najważniejszą rajdową miejscowością w Polsce. Zapraszam Was już teraz na to wydarzenie. Na pewno warto do Wieliczki przyjechać, chociażby po to, żeby zobaczyć odcinek Wieliczki, Wielicki wieczorny, który w centrum miasta jest rozgrywany i który przypomina moim zdaniem trochę taką naszą Karową z Warszawy, tyle tylko, że jest cieplej. No a tym razem będzie jeszcze cieplej, bo jeszcze później w tym roku się ten rajd rozgrywać będzie. No może za wyjątkiem tego, jak dwa lata temu sypnęło śniegiem na pierwszego kwietnia, to jest cieplej niż, niż na Karowej. Zanim przejdziemy dalej, to jak zwykle proszę Was o to, żebyście lajkowali, komentowali, subskrybowali Motopasję i jeśli możecie, udostępniali też te vlogi na swoich social mediach. W ten sposób więcej osób je ogląda, w ten sposób więcej nasycamy algorytm YouTube'a i jest nas na Motopasjach więcej, a o to chodzi, żeby jak najwięcej osób interesowało się tą cudowną dyscypliną sportu, jaką są rajdy samochodowe. I już przechodzimy do dalszych tematów, wracamy do zeszłoweekendowego rajdu Szwecji, z którego podsumowanie troszeczkę chyba e, jeszcze w dużych emocjach, nagrywając w tym podsumowaniu sporo e, cierpkich słów powiedziałem pod adresem Elfyna Evansa, e, natomiast no, trzeba się tak uczciwie zastanowić nad tym, że no, w Monte Carlo miał pecha, mógł tam wygrać. Tym razem też był bardzo szybki, w, tak naprawdę łączny czas sobotni też był jego najszybszy. Nie zmienia to jednak faktu, że Lappi wygrywa cały rajd, do tego jeszcze wrócimy. A mnie się bardzo podoba to, co Elfyn powiedział na mecie, bo Elfyn jest jednym z tych zawodników, którzy bardzo krytykują nowy system punktowy i pomimo tego, że najwięcej punktów, dalece najwięcej punktów z tej Szwecji wywiózł, również uważa, że to nie jest sprawiedliwe, że umniejsza się rolę zwycięstwa w rajdzie, jemu się to nie podoba, a mnie bardzo cieszy to, że pomimo tego, że jest ewidentnym beneficjentem tej nowej punktacji, potrafi spojrzeć trzeźwo na sytuację i powiedzieć, że ona mu się nie podoba, że ta punktacja jest do śmieci. Na punktacji skorzystała też Toyota, czyli zespół, zespół Evansa, bo przecież Rovanperä i Katsuta korzystali z systemu Super Rally, a mimo to Toyota zdobyła zaledwie o jedno oczko mniej od Hyundai'a, a znowu nie wygrywając w Monte Carlo, Toyota zdobyła o jedno oczko więcej od Hyundai'a w Monte Carlo, co sprawia, że są te dwa zespoły na równe, na równo w punktacji wśród producentów. No ale oczywiście Hyundai klasyfikowany jest wyżej, jako że dwa zwycięstwa, co dalej jest dość, myślę, sensacyjną sytuacją na tą chwilę. Padły oczywiście łupem zespołu z Korei. Co do właśnie samych punktów, to moim zdaniem bardzo się ta punktacja nie sprawdziła. Esapekka Lappi i Elfyn Evans doskonale to pokazują. Esapekka Lappi z Janne Fermem byli najszybszą załogą całego rajdu Szwecji. To jest esencja rajdów. Być najszybszym na całym rajdzie. Nie wygrać pojedyncze odcinki, nie być najszybszym danego dnia, tylko przejechać cały rajd najszybciej. To oni zrobili, a mimo to stracili aż pięć punktów do Evansa w trakcie tego rajdu. Tą patologię punktacji pokazuje też załoga Neuville'a, załoga Tanaka i załoga Rovanpery, zwłaszcza tych dwóch ostatnich, którzy przecież korzystali z systemu Super Rally, a mimo to zdobyli bardzo dobre punkty. Lat-, Rovanperä zdobył przecież punktów więcej niż Oliver Solberg, który był piąty w klasyfikacji generalnej rajdu, był dalece najszybszy wśród samochodów Rally dwa. Tak nie powinno być. Pięknem rajdów zawsze było to, że liczyło się dojechanie do mety. Pięknym rajdu było to, że każdy chciał być pierwszy. Jest nawet to powiedzenie angielskie to finish first, first you have to finish, żeby ukończyć na pierwszym miejscu, pierwsze musisz ukończyć rajd. Teraz to niestety powiedzenie traci na znaczeniu, bo w tym momencie pierwszy z rajdu jest, można powiedzieć, Elfyn Evans ze Scottem Martinem, a zwyciężyli go Esapekka Lappi z Janne Fermem. Mnie się to nie podoba, moim zdaniem nie sprawdza się ta punktacja, wypacza ona bardzo to, co się dzieje w rajdach. Więcej o tym też jeszcze napisałem w felietonie dla rally kropka p l, który możecie znaleźć na stronie rally kropka p l, zalinkuję go wam w opisie. A teraz przejdźmy do kolejnego aspektu tego zwycięstwa Esapekki Lappiego, bowiem razem z Janne Fermem zostali teraz samodzielnymi liderami klasyfikacji rekordowej pod względem odstępu pomiędzy dwoma zwycięstwami. Od ich pierwszego i jedynego do tej pory, do wcześniej, do przed rajdu Szwecji zwycięstwa w rajdzie Finlandii minęło sześć lat, sześć miesięcy i dziewiętnaście dni i pobili tym samym rekord, który trwał czterdzieści pięć lat. Kenijczyk Shaker Mehta był tym rekordzistą i to jest gość, który jest jednocześnie rekordzistą pod względem ilości zwycięstw w rajdzie Safari. Od swojego pierwszego do drugiego zwycięstwa w tymże rajdzie minęło w jego przypadku pięć lat, jedenaście miesięcy i dwadzieścia cztery dni. Było to pomiędzy siedemdziesiątym trzecim a siedemdziesiątym dziewiątym rokiem. Wśród tak długo oczekujących na swoje kolejne zwycięstwa był, jest też Dani Sordo i Henry Toivonen. Obaj kierowcy czekali na swoje kolejne zwycięstwa ponad pięć lat. A zestawienie takich właśnie zwycięzców przygotował Dirtfish. Możecie sobie na Dirtfishu poczytać szczegóły dotyczące tego zestawienia. Uznałem, że jest to ciekawe, że warto o tym wspomnieć. Rajd Chorwacji. Rajd Chorwacji będzie kolejną rundą W R C w Europie. Po rajdzie Safari wracamy do Europy na rajd Chorwacji, na pierwszą asfaltową rundę, bo Monte Carlo jednak cały czas jest rundą mieszaną, tak oficjalnie się o nim mówi, choć w tym roku był w zasadzie asfaltowy.
I tak, w rajdzie Chorwacji będziemy mieli w tym roku jedną bardzo nieciekawą nowość. Rajd będzie miał dwadzieścia odcinków specjalnych, które będą podzielone w czwartek odcinek testowy, w piątek osiem prób, w sobotę osiem prób i w niedzielę cztery próby. Łączna długość to tylko dwieście osiemdziesiąt trzy kilometry, zatem trochę mogliby Chorwaci popracować nad tą długością O S-ów, ale prób jest dużo, można dużo na pewno będzie zobaczyć, zwłaszcza że mamy cztery O S-y w danej pętli, zarówno w piątek, jak i w sobotę. Przy czym warto też zwrócić uwagę na fakt, że rajd Chorwacji będzie też niepotrzebnie rozciągnięty, bo w piątek nie będzie serwisu, będzie tylko strefa zmiany opon i tankowania i została ona zaplanowana nad morzem, aż nad Adriatyk będą musieli się udać zawodnicy, co oznacza oddalenie się od bazy rajdu aż o sto sześćdziesiąt kilometrów. To wydłuża rajd, a nie dodaje tak naprawdę emocji związanych z odcinkami specjalnymi. Ja się pytam, po co? Zwłaszcza że większość trasy pozostaje ta sama, co w trzech dotychczasowych rozegranych rajdach Chorwacji w W R C. Tuż po publikacji kalendarza W R C dowiedzieliśmy się na ten rok, dowiedzieliśmy się, że rajd Europy Centralnej najprawdopodobniej zmieni swoją datę. Pierwotnie planowany był na weekend ze Świętem Wszystkich Świętych, czyli na pierwszy, na przełom października i listopada. Teraz już wiemy, że zostaje ta data cofnięta o dwa tygodnie i rajd Chorwa-, rajd Centralnej Europy zostanie rozegrany w dniach siedemnastego dwudziestego października. Nie ulegnie zmianie za szczególnie trasa. Znowu w czwartek będzie start w Pradze i Super O S, w piątek będą odcinki w Czechach, sobota, niedziela to transgranicznie między Austrią i Niemcami rozgrywane próby. Zmianie ulega baza rajdu. Z Passau przenosi się około dwadzieścia pięć kilometrów na zachód do Bad Griesbach im Rottal, natomiast sama meta będzie znowu w Pasawie, znowu w Passau. Nie wiem, nie umiem tego za bardzo skomentować, nie wiem, co wam o tym powiedzieć. Moim zdaniem warte, warte jest to odnotowania, że nadal rajd jest transgraniczny, uważają zawodnicy, uważają organizatorzy, że się to sprawdziło. Według mnie te dojazdówki muszą być męczące. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to może w tym roku uda mi się o tym przekonać, ale na tą chwilę jeszcze nic pewnego. No i pomału zbliżając się do końca, chciałem wam powiedzieć, co uważam na temat tego, co należy zrobić punktację, z punktacją. Należy ją w całości wyrzucić do kosza. Problemem nawet nie są same punkty, ale rajdy W R C. Mistrzostwa Świata cały czas mówią o dalszym skracaniu rajdów, a powinno się pomyśleć o wydłużeniu. Powinniśmy założyć, że bez tego, co mamy w czwartek, mamy trzy dni rajdu. Piątek, sobota, niedziela. Powinniśmy wyrzucić Power Stage. Cała, cała punktacja, wszystkie założenia punktacji idą do kosza. I teraz tak, według mnie, moim skromnym zdaniem, powinniśmy wymóc na organizatorach przepisami, że każdy dzień rajdu to minimum dwadzieścia pięć procent długości odcinków specjalnych, minimum pięć prób w dwóch pętlach.
Do etapu piątkowego doliczamy ewentualnie próby czwartkowe, czyli jakieś super O S-y, czy też jak, tak jak w przypadku Monte Carlo dwa odcinki specjalne nocne. Oznacza to, że w czwartek rajd będzie się zaczynał, załóżmy, późnym popołudniem, czy nawet wieczorem. W piątek też możemy rajd skrócić i zacząć na przykład od południa i mieć takie dwa półdnie rajdowe, co ułatwiłoby osobom pracującym, a chcącym też śledzić rajd, właśnie śledzenie go. I sumarycznie czwartkowo-piątkowy etap. To jest pierwszy etap, dwadzieścia pięć procent długości rajdu, minimum pięć odcinków specjalnych. Potem sobotni etap osobno, niedzielny etap osobno, też dłuższy, minimum te dwadzieścia pięć procent długości O S-ów, minimum pięć prób, nie kończymy go na siłę w południe. I teraz za każdy z tych dni, czyli czwartek z piątkiem, sobotę i niedzielę, czołowej piątce przyznajemy punkty od pięciu do jednego, od najlepszego do piątego po jeden punkt. I dodatkowo za cały rajd punktujemy w kolejności od najlepszego do dziesiątego. piętnaście, dziesięć, osiem, czyli tu mamy aż pięć punktów różnicy między zwycięstwem a drugim miejscem, co zmotywuje zawodników do walki o zwycięstwo. Znowu dwa punkty różnicy między drugim i trzecim i potem o jeden, o jeden punkcik mniej na kolejnych miejscach aż do dziesiątego. Tym sposobem znowu do zdobycia maksymalnie jest trzydzieści punktów, ale punktując przez te kolejne dni, ci, którzy będą walczyć o te najwyższe pozycje, na pewno no musiałaby być jakaś ekstremalna sytuacja, żeby nie zapunktować pierwszego i drugiego dnia, a trzeciego dnia wygrać cały rajd, zgarniając tylko dwadzieścia punktów. Jednocześnie ten, kto wygrałby pierwszy i drugi dzień, e, trzeciego jeszcze by zdobył na przykład cztery punkty. Nie, myślę, że jest to niewykonalne. Musiałaby to być jakaś totalna masakra trzeciego dnia, żeby do takiej sytuacji doszło. Ale można też łatwiej. Może po prostu czołowa dziesiątka na koniec rajdu piętnaście, dziesięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i jeden punkt za każdy wygrany odcinek specjalny. Co wy na to? Napiszcie o tym w komentarzu, bo na pewno aktualna punktacja to jest totalna, totalna porażka. Na sam koniec chciałem wam powiedzieć, że w ostatni piątek wybrałem się na tor Kielce, gdzie odbywała się eliminacja Junior Cup i Talent Trophy, czyli dwóch takich serii dla młodych kierowców, które bardzo wspiera Miko Marczyk. I to właśnie Miko oddaje w tej chwili głos, żeby powiedział coś więcej na temat tego, co w tych Kielcach się w miniony weekend działo. A na koniec vloga chciałem Was jeszcze zabrać na tor w Kielcach, gdzie w poprzedni weekend odbyło się pewne bardzo ciekawe wydarzenie, o którym więcej opowie nasz mistrz Miko Marczyk. Cześć Miko.
Cześć Kamil.
No to dlaczego jesteśmy na torze w Kielcach?
Wiesz co, no jesteśmy w trakcie Super O S-u Toru Kielce. Oczywiście to jest impreza, która ma bardzo długą historię, natomiast od niedawna wraz z Automobilklubem Kieleckim Powołaliśmy taką inicjatywę, żeby jak najbardziej rozszerzać i promować puchary juniorskie. W ten sposób mamy właśnie kategorię Junior Cup dla zawodników między czternastym a osiemnastym rokiem życia i Talent Trophy dla zawodników między osiemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia. I to są takie dni, które marzyły mi się w momencie, w którym byłem amatorskim kierowcą Super O S-a. Chciałem, żeby profesjonalni zawodnicy, którzy mają większe doświadczenie, spotykali się z nami, spędzali czas, jeździli z nami na treningach i właśnie dzisiaj jesteśmy po takim dniu, gdzie przejechałem na prawym fotelu dwudziestu jeden młodych zawodników trasę dzisiejszego treningu. Więc, więc byłem pilotem, można powiedzieć, ale też wsiadałem za kierownicę w niektórych ich samochodach, starałem się doradzać najlepiej jak potrafię, żeby, żeby mieli jak najwięcej odpowiedzi na pytania, żeby mieli jak największe wsparcie. Potem mieliśmy tutaj taką wieczorną odprawę, którą kończymy już blisko północy. Spotkanie, spotkanie, które, które było też dla mnie ważne. dwadzieścia osiem osób z tych juniorskich pucharów wzięło udział w treningu. Na spotkaniu było tak naprawdę jeszcze trochę więcej, więc bardzo dużo to dla mnie znaczy, bo jest to takie emocjonalnie wewnętrzne ważne. Nawet jeżeli te grupy na tym etapie nie stanowią bardzo dużych ilości, to wierzę w to, że promocją, którą jesteśmy w stanie wypracować dla tej młodzieży, nagrodami, które jestem w stanie przekazać, ponieważ w połowie cyklu najlepszych zawodników przewiozę swoją rajdówką przed rajdem Polski na CoDrive'ie, takim na testach. Mam wielką nagrodę na, na koniec sezonu dla, dla najzdolniejszych, którzy jeszcze potem się zmierzą w jednym samochodzie, żeby wyłonić tego najbardziej utalentowanego. No i będę starał się rozwijać tę inicjatywę, bo mi Super O S, mi Rally Sprinty dały dużo, a żebyśmy mieli kolejne pokolenie wspaniałych kierowców rajdowych, to musimy, musimy zacząć ich wspierać, bo jeżeli tego wsparcia nie będzie, to nie będziemy mieć Polaka mistrza świata W R C.
Zatem, jeżeli jesteście młodymi, chętnymi do nauki rzemiosła rajdowego, wyścigowego na początku osobami, to tego typu inicjatywę zdecydowanie warto wziąć pod uwagę, żeby zaangażować się w coś takiego, a przy pomocy takich doradców, takich szkolących jak Miko, na pewno postępy będą przychodzić szybciej. No i obyśmy, tak jak Michał mówi, mieli jak najwięcej reprezentantów w tym absolutnym światowym czubie.
Dzięki.
Dzięki, Miko.
Dziękuję bardzo.
I to wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym vlogu. Mam nadzieję, że było to dla Was ciekawe. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji, o komentowaniu, o udostępnianiu tego vloga i do zobaczenia.